Szczęść Boże, konferencja prasowa Konfederacji. Dziś witamy w Warszawie rolników, producentów rolno-spożywczych, przedsiębiorców. Przedsiębiorców całą gębą, takich, którzy rozumieją rynek, rozumieją nowoczesny świat, bo więcej mają kontaktu z nowoczesnością oni obsługujący nowoczesny traktor czy kombajn niż niejeden profesor Uniwersytetu Stołecznego. Witamy i z ulgą oddychamy, że wreszcie przybyli z odsieczą, z odsieczą w walce nierównej, którą prowadzimy wszyscy z eurokołchozem, bo nie do takiej Unii wstępowaliśmy, nie do takiej Unii byli polscy rolnicy zapraszani. Byli zapraszani do wspólnoty wolnego obrotu handlowego, podróżowania, przemieszczania się i to nam wszystkim się podobało. Dzisiaj Unia to właśnie eurokołchoz, to projekt zamordystyczny, który kładzie się już nie tylko cieniem, ciężarem nieznośnym, ale po prostu unicestwia polskie rolnictwo. Zielony Ład to zielony obłęd. Fit for fifty-five no to jest koncepcja zaorania polskiego rolnictwa własnymi naszymi rękoma, ponieważ rząd, władze warszawskie nie bronią polskiego rolnika, wręcz przeciwnie. PiS P O, trzeba zauważyć, może z różnym natężeniem entuzjazmu, ale nakładają na polskiego rolnika wszystkie te ciężary. Cała ta obłędna polityka skutkująca rygorami, którym coraz trudniej sprostać, ale polski rolnik sobie z tym radzi. Tyle tylko, że ukraiński rolnik, a może nawet nie rolnik, tylko oligarcha od produkcji zboża technicznego, nie musi tych wszystkich wyśrubowanych norm spełniać, a polski rolnik musi. To nie jest żaden wolny rynek, to jest po prostu nieuczciwa konkurencja. Podwyżki cen energii, paliw, gaz, benzyna, ślad węglowy. Za chwilę polski rolnik, ten, który nie będzie jeszcze zaorany reglamentacją prawa do gospodarowania u siebie na swoim, po swojemu, ten zostanie wywłaszczony właśnie z tego powodu, że nie będzie się legitymował certyfikatem jakimś koszerności Węglowej. Konfederacja od, od zawsze, od zawsze stoi na gruncie zdrowego rozsądku i w polityce wewnętrznej, i w polityce międzynarodowej. I dlatego Konfederacja od początku w tych protestach staje ramię w ramię z rolnikami, służy Konfederacja jak może dostępem do tych chociażby mikrofonów. Jesteśmy dumni z tego, że nasi posłowie, nasi działacze na każde wezwanie, dosłownie o każdej porze dnia i nocy pojawiali się na przejściach granicznych, tam gdzie naciski na rolników były trudne do sprostania im bez zaangażowania czynnika poselskiego, czynnika politycznego. Szanowni Państwo, ta walka trwa i być może dopiero się zaczyna, ale właśnie rolnictwo jako być może ostatnia sieć polskich patriotów zorganizowanych, normalnych, takich, co nie dali się jeszcze zwariować, dlatego że stoją twardo na gruncie, no właśnie, na ziemi stoją twardo i, i tej ziemi bronią, a broniąc ziemi, broniąc prawa do produkowania, czy to <clears throat> ziarna, czy różnych innych produktów pochodzenia roślinnego, zwierzęcego, rolnicy w gruncie rzeczy bronią Rzeczypospolitej, dlatego że bronią suwerenności narodu polskiego, bronią naszej samowystarczalności żywnościowej, a bez tego nie będzie mowy o niczym, o żadnej polityce, o żadnym stawaniu na wysokości zadania i I skończą się możliwości sprostania wyzwaniom w polityce międzynarodowej, jeśli Polacy będą na krótkiej smyczy, na pasku międzynarodowych oligarchów, którzy chętnie by ludzi karmili byle czym, z byle kąt, byle jakiego pochodzenia. Dlatego dziś z rolnikami jest Konfederacja wobec tych wyzwań z Zachodu, z Brukseli, z eurokołchozu i ze Wschodu, z Kijowa, Moskwy, tam, gdzie jest realizowana polityka wymierzona w polskiego producenta rolno-spożywczego, a więc wymierzona w cały naród polski. Pan poseł Krzysztof Mulawa.
Dziękuję. Szanowni Państwo, wdrażanie założeń unijnej polityki pseudoekologicznej dezindustrializacji powoduje wielkie problemy w całej Unii Europejskiej, również w Polsce. Członkowie rządu Tuska, zachęceni swoim przyjacielem, bo przecież kto może być, jak nie Mateusz Morawiecki, przyjacielem Tuska, który również zdecydował się w dwudziestym roku na podwyższenie celów klimatycznych z czterdziestu do pięćdziesięciu pięciu procent. I teraz, tak jak mówię, członkowie rządu Tuska realizują politykę Morawieckiego, podwyższają, podwyższając cel polityki Drastycznej redukcji C O dwa z pięćdziesięciu pięciu już teraz na dziewięćdziesiąt procent, bo przecież to jest oficjalne stanowisko polskiego rządu wyrażone w Brukseli przez wiceminister panią Urszulę Zielińską. Do czego to doprowadzi? Oznacza oczywiście to gigantyczne koszty, likwidację wielu gałęzi naszej gospodarki, między innymi rolnictwa, bo dzisiaj mamy kolejny dzień strajków rolniczych. Mówimy również o likwidacji na przykład cementowni, cementowni, rafinerii, ale również będziemy mówili bardzo głośno i mówimy od roku, bo wtedy miał miejsce pierwszy strajk przewoźników. Mówimy również o, trans-, o, o transporcie, przewoźnikach, transporcie, transporcie indywidualnym i to również podnosimy na nasze sztandary jako walka z unijną polityką klimatyczną. Szanowni Państwo, marzeniem klimatystów jest pseudoekologiczna dezindustrializacja Unii Europejskiej, czyli unicestwienie, tak jak mówię, kolejnych gałęzi przemysłów, także rolnictwa i transportu prywatnego. Zniszczenie przez eurokratów tych gałęzi gospodarki będzie prowadziło oczywiście między innymi do ubóstwa energetycznego, ale także przecież do bezrobocia. Do bezrobocia, bo te gałęzie przemysłu najzwyczajniej w świecie, tak jak działa gospodarka od wielu, wielu, wielu dziesiątek lat, przeniesie się na inne kontynenty. W związku z czym Polska, jak i cała Unia Europejska będzie całkowicie bezsilna w konkurowaniu z Chinami, z Indiami, ze Stanami Zjednoczonymi. Polska już teraz i Unia Europejska staje się, wychodzi powoli z centrum świata i te centrum świata już bardzo mocno oddala się od Polski i od Unii Europejskiej ze względu na te fatalne w skutkach działania klimatystów europejskich. Szanowni Państwo, Konfederacja popiera protest rolników, od zawsze popierała protest rolników. Oczywiście to nie jest tylko protest rolników, dołączają kolejne, kolejne, kole-, kolejni przedsiębiorcy, bo to są przedsiębiorcy, transportowcy, myśliwi, o nich też również pamiętamy i o nich przypominamy, ponieważ oni domagają się również, żeby ich temat podnoszony był przez nas, przez posłów Konfederacji, przez Grzegorza Brauna, przeze mnie, przez innych posłów Konfederacji. Dlatego jesteśmy z rolnikami, będziemy z rolnikami, popieramy i liczymy na to, że coś w Polsce się zmieni ze względu na, nie, nie, na, nie, ze względu na to, że rolnicy są zdeterminowani i przyjeżdżają między innymi dzisiaj do Warszawy. Bardzo dziękujemy. Czy mają Państwo jakieś pytania? Nie widzimy.
Bardzo dziękujemy. Tak, szanowni państwo, precz z ekoterroryzmem, precz z wszechwładzą Eurokołchozowej Rady Komisarzy Ludowych, precz z ukrainizacją Polski i banderyzacją polskiej racji stanu. Niech żyje dziś polska wieś, niech żyje, niech to wszystko przeżyje i niech pomoże narodowi odżyć, stanąć na własnych nogach, wrócić do zdrowego rozsądku. Z Panem Bogiem.
Konfederacja zawsze propolska. Dziękuję bardzo.